Tak wygląda ten pociąg. Robi wrażenie. No i zobaczymy, jak się nim jedzie. Będę Ci to wszystko pokazywał. Rozpędza się chyba do dwustu dziewięćdziesięciu albo do dwustu pięćdziesięciu, czyli całkiem, całkiem szybko. Myśmy wzięli ten najszybszy, żeby się nim po prostu przejechać. Dzisiaj opuszczamy Bucharę i jedziemy do Samarkandy. Tak wygląda dworzec kolejowy i dla odmiany zmieniliśmy autostopa na pociąg. Dlaczego? Dlatego, że Uzbekistan ma bardzo nowoczesne koleje szybkich prędkości. Podobno jest to jeden z dziesięciu krajów na świecie, który takie cudo posiada. I my stwierdziliśmy, że to przetestujemy, więc wybraliśmy sobie najkrótszy możliwy odcinek po to, żeby bilet był oczywiście jak najtańszy. A tak w ogóle wygląda dworzec. Zobacz, bardzo nowocześnie, bardzo ładnie. Tutaj oczywiście jest potężny parking, jakaś infrastruktura, jedzenie. Sam jestem ciekaw, jak to w ogóle będzie wyglądało. Do tej pory takim szybkim pociągiem jechałem w R P A i to było fajne, wygodne, szybkie, ciche, fantastyczna podróż. No i tutaj też będzie, zapowiada się świetnie. Pozwoliliśmy sobie na tą fanaberię. No a dalej już z Samarkandy w stronę Duszanbe, czyli Tadżykistanu, będziemy oczywiście jechać autostopem. To taki jednorazowy wybryk, po to, żeby pokazać Ci, jak wygląda ta uzbecka, słynna kolej szybkich prędkości. Przyjechał pociąg z Tashkentu i zobacz, ilu taksówkarzy. I oni tu wszyscy czekają po to, żeby złapać klienta, którego po prostu podwiozą. No ale generalnie jest tak, że podjechaliśmy tutaj taksówką z samego centrum i zapłaciliśmy jakieś osiem złotych, czyli po cztery złote na łebka. No i się nie opłacało jechać autobusem, bo musielibyśmy iść z tymi ciężkimi plecakami. Za takie pieniądze można przejechać dwadzieścia kilometrów. Tutaj transport jest bardzo tani. A w ogóle ten dworzec w Bucharze jest bardzo podobny architektonicznie i wizualnie do dworca w Nukus. I widać, że wszystko tu jest robione na jedno kopyto, ale jednak bardzo ładne kopyto, więc bardzo mi się tu podoba. Ten styl jest świetny, bardzo nowoczesny, bardzo wyważony, z takimi tradycyjnymi elementami. I tutaj wszystko jest, toalety i oczywiście sprawdzają na bramkach, czy nie wnosimy żadnych niebezpiecznych przedmiotów, ale na nasze szczęście sprawdzają niezbyt dokładnie, ponieważ mamy niebezpieczne przedmioty. Wcisnąłem guzik, schodki się wysunęły. Wchodzimy do środka i szukamy miejsca. Miejsce numer trzydzieści trzy. trzydzieści trzy, trzydzieści trzy. Już widzę trzydzieści trzy. Tutaj. Ha. No i taka oto afera, że wbiliśmy się na chama do pociągu, a oni krzyczą, że jeszcze się nie zaczęło w ogóle ładowanie pasażerów do pociągu. Ale przynajmniej graty zostawiliśmy w środku i wyszliśmy z powrotem. Oni teraz sprzątają, czyszczą i szykują ten pociąg. Mam nadzieję, że nie odjedzie, bo tam są nasze plecaki. A w plecakach cały nasz dobytek na długą, długą trasę. Uzbekistan jest w ogóle bardzo turystycznym krajem. Tutaj jest całe mnóstwo turystów. Wprawdzie Buhara jest miastem wyjątkowo zabytkowym, historycznym i turystycznym, Ale no takiej ilości turystów w jednym miejscu to już dawno nie widziałem. I kto by pomyślał, prawda? Uzbekistan. No i zobacz, tu jest tak, że większość ludzi, którzy tutaj wchodzą do tego pociągu, to są właśnie turyści. Miejscowych jest dosyć niewielu. No i siedzimy w tym pociągu, druga klasa ekonomiczna, najtańsza. I generalnie on będzie pełny, ponieważ musisz wiedzieć, że bilety trzeba kupić trzy dni wcześniej. Myśmy utknęli na trzy dni dłużej, bo chcieliśmy kupić na ostatni dzień i okazało się, że nie ma. Więc jest duże obłożenie, w związku z powyższym bilety trzeba kupować z wyprzedzeniem. No i tak to wygląda. Pociąg jest bardzo nowoczesny, bardzo czysty, bardzo zadbany. Obsługa jest jak w samolocie. Uśmiechnięci stewardessy, tak można to nazwać. No i fajnie. Tu jest jeszcze taka akcja ciekawa, że jest jakaś wycieczka, nie wiem jak to nazwać, ludzi bardzo wiekowych, po osiemdziesiątce. I tutaj popatrz, pan z chodzikiem sobie. Normalnie podróżują goście ze Stanów Zjednoczonych. Przyjechali na własną rękę z jakimś tam opiekunem i podróżują. No i zobacz, tu są ludzie po osiemdziesiątce wszyscy i normalnie mogą podróżować po takim Uzbekistanie. Kto by pomyślał, nie? Wielki szacun. Mam nadzieję, że ja w tym wieku też tak będę podróżował. A co? Tylko bez chodzika. Samodzielnie. No jedziemy tym pociągiem, jest bardzo przyjemnie, cichuteńko i rzeczywiście trzeba przyznać, że zasuwa. I jest taka akcja, że ostatnie dwa dni lało tutaj i w Bucharze teraz przestało padać, a tam dokąd jedziemy do Samarkandy ma padać. Jak widzisz, chmury są takie jakie są i będzie lało, a my w tych naszych letnich ciuchach. Jak widzisz, pokazuje sto sześćdziesiąt. On się na tej trasie rozpędza gdzieś tam powyżej dwustu, zdaje się, a rekord dwieście osiemdziesiąt jakoś tak. Bardzo komfortowo, bardzo szybko i bardzo drogo. Czyli zupełnie nie tak, jak chcemy podróżować. No ale co by nie patrzeć, sto sześćdziesiąt ciśniemy cały czas, plus minus. No i za półtorej godzinki będziemy już w Samarkandzie. Afrosiop, taka jest nazwa tego cuda. No a tak wygląda, zobacz jaki ma opływowy kształt. Nie wiem, czy tu wolno wchodzić, ale tak wygląda ten pociąg. Jesteśmy na dworcu w Samarkandzie. Cała podróż trwała godzinę czterdzieści. Było bardzo szybko, cicho i przyjemnie. Właściwie część trasy przegadałem z jakimiś pasażerami, część mnie ululało, więc było super. No i teraz co? Ogarniamy się i ciśniemy do naszego hostelu, bo zimno, bardzo zimno. Bardzo podobają mi się dworce w Uzbekistanie. Zobacz, tak wygląda dworzec w Samarkandzie. Pięknie, wszystko zadbane, czysto. I tutaj w Samarkandzie jest zielono. Siedzimy w autobusie, oczywiście taksówkarze na nas wyskoczyli, że nas zawiozą, a my mówimy nie, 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 złociuteńki, my pieniążków nie mamy. No i za dwa tysiące, czyli za sześćdziesiąt groszy ciśniemy przez całe miasto do centrum. Pogoda jest taka, że jest mi zimno, ale już od jutra ma być cieplej, więc jestem dobrej myśli. Ciśniemy do hostelu i trzeba odpocząć. I leje. Zobacz, jaka pogoda. Jedziemy w autobusie i zaraz wysiadamy.
No i kurde, założyłem mój plastikowy płaszczyk, który kupiliśmy. Ciekawe, czy wytrzyma. Patrz, jaka powódź, jaka tutaj rzeka płynie. Ludzie wsiadają do autobusu i wysiadają. Można w takie coś wdepnąć. No i podjeżdżają samochody, mamy do przejścia z pół kilometra. No i nie wiem, czekamy, czy idziemy. Aha, pięknie, pięknie, pięknie. Tak nas przywitała Samarkanda. Zobacz, jak ja śmiesznie wyglądam w tym plastikowym płaszczyku. Ale powiem szczerze, teraz nie zamieniłbym go na nic innego. Śmigamy, jest zimno i jak widać mokro. <laughs> A ja w sandałach. <laughs> Nocując w hostelach spotykasz bardzo fajnych, ciekawych ludzi. Wyszliśmy sobie z towarzystwem rosyjskim na płow, tradycyjny samarkandzki płow.
Плов самаркандский отличается от ташкентского или вообще от другого. Так как у нас-то э, делается рис отдельно, морковь отдельно сверху, вот, и готовится она так. А в Ташкенте, допустим, все перемешивают. И как удивительно это, что самаркандцы не едят такой плов смешанный.
У вас слоями.
Да, не едят.
Нет, у вас слоями.
У нас слоями, да. Сейчас вот принесет, вот принесет девушка, и вы как раз увидите, что самаркандский плов отличается, да, что он э,
Плова, да?
Не перемешано.
готовится. Нет, нет, рис отдельно накладывается, сверху морковь отдельно, ну и мясо сверху.
А какое мясо?
Э, говядина, конечно.
Нет, не баранина.
Не, не, с бараниной не делают плов.
Как?
Нет, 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 никто не делает.
Говорят вроде. Только говядина.
Это можно исключительно кто-то дома для себя, если готовит.
А курдючное мясо? Это жир.
Курдюк ложат тоже бывает.
Ложат? А чеснок?
Можно и чеснок ложить можно. Можно и, допустим, айву ложить тоже можно.
А изюм?
Изюм обязательно есть, да. Изюм есть.
Еще нут.
Ну, горох, да, тоже. Вот, пожалуйста.
Чарка.
Да, когда кефир процеживает через тряпку, остается белок, правильно?
Угу.
Сыворотка вытекает, белок остается. Вот белок она сама и есть.
Это очень полезная штука, значит.
То есть это не сметана?
Конечно. Нет, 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 это абсолютно не сметана.
Это, а зачем оно? К огурцам перемешать или что?
Нет, ее можно и так есть.
Czyli zobacz, to jest oddzielnie ryż, oddzielnie cała reszta.
Морковь. С мясом морковь отдельно.
А почему в ткани вот этот рис?
Jasne. Чтобы nie zmieszał się, да?
Ну, они Да,
Да?
Это его накрывают.
да, более такой же.
Jasne.
А, он чтобы не смешивался, еще и ткань кладут?
Да, можно и без ткани делать. Можно и без ткани. Но здесь просто,
Ой, только на нас.
Но это уже не будет самаркандский, да?
если смешать, не будет самаркандский. Самаркандский люди кушать не будут.
A dlaczego? Dlatego, że w czasach Związku Radzieckiego było tak, że oni wrzucali z powrotem do tego płowu to, co ludzie nie zjedli.
Надо вот здесь вот.
I generalnie tego już teraz oczywiście nikt nie robi. Natomiast no, z racji tego, że tak było, no to oni Gotują to oddzielnie i wtedy widać, czy to było jedzone, czy jest świeże. To fajnie, wprowadził to nas na kuchnię i byliśmy w takiej lokalnej knajpie, gdzie jedzą właściwie sami policjanci, bo tutaj jest obok posterunek policji. No i fajne jedzenie. O, właśnie ich nagram zaraz, chociaż pewnie nie lubią być nagrywani. Idą w tle. Zjedliśmy, no i na cały dzień mam spokój. To jest bardzo sycąca potrawa. I co jest ciekawe, oni tutaj w Uzbekistanie płow jedzą tylko do godziny czternastej. Później już na wieczór nie jedzą, ponieważ to jest zbyt ciężkie, zbyt tłuste i generalnie chodzi o to, żeby tego na noc nie jeść. Patrz, jak tutaj wódkę się sprzedaje w takich kieliszeczkach, które są od razu już gotowe do spożycia. A jesteśmy w kraju, gdzie generalnie picie alkoholu jest zabronione. Tutaj z synem właściciela Alim idziemy kupić kwas, ponieważ taki kwas, który kupujesz w sklepach, jest do niczego. Natomiast tutaj robią rzeczywiście kwas sami, tak zwany damaszny, domowy. Idziemy go kupić. O, i tam jest napisane kwas chlebowy, ale my idziemy tutaj. Jest ormiański i gruziński. Это ресторан, да? Zobacz, taka babuleńka nam otwiera. Dobry dzień!
Мы видео
Здрасте.
E, bu kishi bloger, klass.
Здравствуйте. А чем отличается армянский от грузинского?
Армянский тоже есть, иранский тоже есть.
А чем они отличаются?
Покрашка, да?
По бутылке, да? Я возьму себе бутылку.
Yana bitta bering.
Да, дай, дайте по бутылке.
Popatrzcie na kwitnące kasztany. U nas jeszcze w Polsce nie ma, ale tutaj nie dość, że są, to są wszystkie liście, wszystkie drzewa zdrowe.
No u nas była w Europie jakaś zaraza kasztanów, z tego co pamiętam, nie tylko w Polsce. A w Polsce to większość wyschła.
Albo ktoś im pomógł.
To nie wiem. Natomiast tutaj zdrowiuteńkie, kwitną, bardzo zdrowe, fajne drzewa. W ogóle Samarkanda jest piękna, ponieważ jest zielona, mnóstwo parków, zupełnie inaczej niż w Bucharze, czy tam Nukusie, czy w tych wszystkich innych północnych częściach Uzbekistanu, gdzie pustynie i stepy. Tutaj jest zielono i bardzo przyjemnie.
I idziemy spróbować trochę akacji. Bardzo dobra, polecam.
Będziemy je jeść, czy jak?
Tak, tak. Nie jadłeś jeszcze akacji?
W życiu.
Och, to spróbuj. Słodka. Przez akacji się miód robi.
Aha, no dobra, to zjemy. A tutaj jest pomnik jakiegoś szefa, nie wiem jakiego, wybacz moją ignorancję, ale jeżeli chodzi o pomniki, zabytki, no to będę tylko je pokazywał, niewiele o nich opowiem, bo nie mam do tego kompetencji. Generalnie podróżujemy niskobudżetowo, ale no nie sądziłem, że do tego dojdzie, że Wiesiek będzie zżerał akacje w parku. Nie wiem, czy go zaraz nie aresztują, czy w ogóle wolno tak robić. Jeszcze złamie gałąź i będzie afera. Mówi, że będziemy to jeść.
Tylko bez, bez pszczółki. O.
Aha, bez pszczółki, bez kolców. Dobra. O kurde, idzie na ostro gość. No dobra, to ja też spróbuję, bo generalnie czemu nie? Tak to wygląda?
Pszczoły nie ma? Nie ma. Na pewno ładnie pachnie.
Można też tak. Marcin.
Bo powiem szczerze, nie jestem chyba jakimś wielkim fanem akacji.
Można też tak.
Zobacz, a on to rąbie normalnie garściami. Dobra, idziemy zanim nas zawiną, bo nie dość, że chodzimy po trawie, czego tu nikt nie robi, to jeszcze żremy liście z drzew.
Kwiaty, kwiaty, nie liście.
Dobra, kwiaty w parku. No dobra, zawsze to darmowy posiłek, ale powiem szczerze, nie jest mój ulubiony. Samarkanda jest takim większym miastem, żyje tu około sześćset tysięcy ludzi. No i tak chodzimy i zauważamy dwie rzeczy. Po pierwsze, już nie tylko same Chevrolety, czyli tutaj już jest dużo więcej bogatych ludzi, którzy kupują japońskie głównie samochody, nawet elektryczne. No i więcej śmieci. Więcej śmieci niż w pozostałych częściach kraju, w mniejszych miastach. Aczkolwiek trzeba przyznać, że jest dosyć dużo ludzi, znaczy ludzi, osób, które sprzątają. I to też jest fajne, bo widać, że władze miasta dbają o porządek, więc więcej ludzi, więcej śmiecą, ale też dbają i sprzątają. Więc generalnie wrażenie jest takie, że jest tu bardzo, bardzo czysto. A, a Wiesiu znalazł kolejną akację, którą zaraz będzie jadł.
Nie, to jest kasztan.
Nie? To jest kasztan. Żryj kasztana.
<laughs> Kasztana nie będę jadł.
Zjadłeś akację?
Nie będę.
Możesz zjeść kasztana. Przecież kasztany się je jako owoce.
Nie będę. Jest, są jako klej, ale są też, jest też miód z kasztanów, także.
Śmiało. Okej. No właśnie. I pieczone kasztany.
Mhm.
Zobacz, jak wyglądają typowe restauracje. To są restauracje, uwaga, na tysiąc osób przeważnie. To jest taki standard, ponieważ tutaj imprezy, wesele to jest tysiąc osób. Impreza kilkaset. Dla ludzi najważniejszym dniem w życiu jest ślub. I oni się bardzo często, bardzo poważnie zapożyczają na szalone pieniądze po to, żeby wziąć ślub i żeby zrobić wielką, wystawną imprezę. Zapraszają wtedy rodzinę, znajomych, wszystkich i oczywiście liczą na jakieś prezenty, ale nie zawsze to się zwraca, ponieważ dostają często prezenty nie w formie pieniędzy, tylko jakiegoś towaru. No i później masz siedemdziesiąt żelazek, czterdzieści mikrofalówek i tak dalej. Kosztuje to kupę pieniędzy, taka impreza, no i dlatego ona odbywa się raz w życiu. Dlatego też jest tak, że jest bardzo mało rozwodów, ponieważ oni generalnie się nie rozwodzą z racji tego, że tutaj jest duża presja społeczna, więc co sobie pomyśli rodzina, znajomi, a poza tym tyle forsy poszło, że później jak z tego wybrnąć. W ogóle tak sobie rozmawiamy z ludźmi lokalnymi tutaj w Uzbekistanie i zauważyliśmy taką tendencję, że dla nich najważniejszym programem jest to, co sobie ludzie o nich pomyślą. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Teraz wiadomo, w Europie idzie trend zupełnie odwrotny, czyli generalnie to, co myślą na twój temat inni, to jest po prostu nie twoja sprawa, tylko ich sprawa. A jeżeli ktoś Interesuje się życiem innych, to znaczy, że jego życie jest nieinteresujące. I generalnie taka jest tendencja, taki jest przekaz. Ze mną to osobiście koresponduje, natomiast tutaj jest zupełnie odwrotnie. Najważniejsze jest zrobienie wrażenia na innych, najważniejsze jest to, co mówią i myślą o tobie ludzie z twojej społeczności, więc oni są pod bardzo silną presją społeczną. W związku z tym jest duża presja na zawieranie małżeństw, żeby dziewczyna w odpowiednim wieku już wyszła za mąż, żeby już miała dzieci, żeby miała odpowiedni status materialny. I tak też jest z facetem. On musi mieć samochód, on musi mieć mieszkanie, on musi mieć pieniądze i generalnie jest to po prostu tak zorganizowane, że wszystko kręci się wokół tego. No i to też jest dosyć ciekawe zagadnienie społeczne, ponieważ co kraj to obyczaj, a tutaj właśnie te normy społeczne są bardzo radykalne. Chevrolet, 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 Chevrolet. Te busy to też Chevrolety, wszystko Chevrolety. Są Chevrolety mniej lub bardziej wypasione. Są czarne i są białe. Najtańsze są białe, a tutaj już taki wypasiony. A tam masz suwa Chevroleta, też Chevrolet. I znowu Chevrolet, i Chevrolet, Chevrolet, Chevrolet. I uwaga, build your dream, bo jesteśmy w bardzo bogatym mieście. I tutaj są bogaci ludzie. I jak są bogaci, to od razu kupują inny samochód niż Chevrolet.